Witamy naszego gościa, który jest już w studiu. W studiu pani Aleksandra Zackiewicz, dietetyk kliniczny, dietetyk sportowy. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witamy panią bardzo serdecznie.
Witam serdecznie. Dzień dobry Państwu.
To może tak krótko podsumujemy ten tydzień dyni. Jakie właściwości zdrowotne ma dynia i czy warto ją jeść? Bo jednak niektórzy narzekają na jej smak, że jest trochę mdły, trochę...
Bo wie pani, my od tygodnia jemy dynię i chcemy wiedzieć na koniec, czy było warto.
Tak.
<laughs> Czy to wszystko miało sens?
<laughs> O, Łukasz podsumował dokładnie. Jak to jest z tą dynią?
Dynia przede wszystkim jest warzywem sezonowym, tak więc w okresie jesiennym warto, aby był jej udział w naszej kuchni. Tak samo dynia, jak i buraki, kapusta, cebulka czy też czosnek są świetnymi warzywami rozgrzewającymi, na przykład w formie kremów, zup. Tak, warto zastosować takie zupki w naszej diecie z uwagi na taką prozdrowotną właściwość rozgrzewającą organizm. Dodatkowo jak dodamy do tego przyprawy, imbir, cynamon, kardamon, to mamy jeszcze takie właściwości przeciwzapalne. Tak więc dynia przede wszystkim jest łatwostrawna, więc zastosowanie jej w swojej diecie u osób, które mają problemy z układem pokarmowym, jest jak najbardziej wskazana.
Niskokaloryczna, niskokaloryczna, Pani Aleksandro?
Niskokaloryczna, tak, niskokaloryczna, więc z powodzeniem może być zastosowana u osób, które dbają o linię.
Mhm, a my się oczywiście do nich zawitamy.
Czy... Oczywiście, więc możemy jeść dynię ile tylko się da, a jakby taką dynię polać sosem z witaminy D, co by się stało?
<laughs> Mamy w ogóle taki sos, bo właśnie też warto wspomnieć o tym, że żyjemy no, w takim miejscu, że jednak tego słońca w okresie jesienno-zimowym jest niewiele.
No, to jest...
Słyszymy od ekspertów, słyszymy od lekarzy, że warto suplementować witaminy D. I może zaczęlibyśmy od tego, ile jednostek w zależności od wieku.
Mhm, mhm. No właśnie, zastosowanie witaminy D jest niezwykle ważne, zwłaszcza w okresie jesiennym i taką dawką referencyjną dla osoby dorosłej profilaktycznie dwa tysiące jednostek. Tak, oczywiście możemy pamiętać o suplementacji zewnętrznej, ale ja zawsze przypominam, że podstawą jest nasze codzienne odżywianie i witaminka D występuje naturalnie w tłustych rybach, także w żółtkach jaj, w wątróbce, czy też w produktach nabiałowych, które są wzbogacone dodatkowo w witaminę D, jak na przykład mleko czy też jogurty. No i cóż, może powiedzmy sobie, jakie są konsekwencje deficytów tej witaminy D trzy, bo wielokrotnie przychodzą do mnie pacjenci do kliniki i skarżą się na problemy zdrowotne. Między innymi jest to osłabienie, apatia, nadmierne zmęczenie. Także niestety układ immunologiczny jest osłabiony. Tak więc warto suplementować witaminę D trzy dla zachowania um, takiego dobrostanu organizmu. Też o czym chciałabym wspomnieć, to witamina D determinuje wchłanianie wapnia z jelit. Tak więc wpływa na, mineraliz- na mineralizację naszych kości. Jest ona niezwykle ważna w ochronie kostno-stawowej.
A właśnie, ale suplementować tabletką, czy właśnie pokarmem? Rybą, jajkiem, Mlekiem.
Ja proponuję, żeby w naszej diecie przede wszystkim znalazły się te pokarmy, o których wspomniałam, prawda? Ale oczywiście w okresie jesienno-zimowym warto dodatkowo wdrożyć suplementację, bo okazuje się, że wraz z obróbką termiczną czasami witaminy ulegają destrukcji, więc tutaj warto się wspierać dodatkowo właśnie w okresie jesienno-zimowym.
A co po prostu w saszetce witamina D, czy może tran na przykład?
Tutaj e, tak naprawdę preferencje własne, e, zarówno i tabletka, jak i e, postać płynna będzie jak najbardziej, najlepiej wchłanialna. E, ja generalnie polecam bardziej nawet w kierunku dzieci zastosować suplementy w płynie, bo one dodatkowo, one dodatkowo mają smak, tak, więc je, są em, bardzo korzystne dla zdrowia i dużych, i małych.
Tabletki twist off. <laughs> Znamy, znamy to, kapsułki. Tak. Mhm, to prawda, bardzo wygodne w przypadku dzieci. Pani Aleksandro, mamy okres jesienno-zimowo. Rzeczywiście te poranki są szare, bure, ponure, takie chłodne. I ja słyszałam opinię, że warto rozpoczynać dzień od ciepłego posiłku, ciepłego śniadania. Okazuje się, że to może być nawet krem z dyni, tak?
Mhm, tak, tak, tak. Em, Zawsze polecałam pacjentom, aby chociaż raz dziennie spożyli posiłek na ciepło, ponieważ działa to z korzyścią na układ pokarmowy. Ściany naczyń układu pokarmowego, ściany, błony śluzowe w układzie pokarmowym ulegają rozkurczeniu, tak więc dieta od razu staje się łatwo strawna po zastosowaniu takich, takiej formy posiłku. To też działa bardzo dobrze jesienią, zimą, takie poczucie rozgrzania, tak? Poczucie sytości. To też jest niezwykle ważne, żeby osoby w okresie jesienno-zimowym nie podjadały, prawda? W związku z tym ciepły posiłek daje taką poczu- poczucie sytości i takie poczucie najedzenia.
Mhm, to ja zastanawiam się jeszcze, ile tych posiłków dziennie powinniśmy spożywać, ponieważ są różne teorie. Niektórzy mówią, że, że to powinno być pięć niewielkich posiłków, a z drugiej strony pojawiają się dietetycy, którzy twierdzą, nie, to jest rozpychanie żołądka, powinniśmy zjeść dwa razy, a porządnie. Jakie jest Pani zdanie?
Ja uważam, że to jest bardzo indywidualna sprawa, zależna od naszego stylu życia. Ja jestem zwolenniczką rozpisywać plany żywieniowe z uznaniem odpowiedniego czasu regularnego spożycia posiłków. I właśnie tak samo dostosowujemy ilość tych posiłków. Ja uważam, że cztery to jest takie minimum, cztery posiłki to jest takie minimum, w którym zachowamy odpowiednią odległość między posiłkami. Regularność spożycia posiłków właśnie zapobiega napadom głodu, a tym samym ewentualnemu podjadaniu, a także jesteśmy w stanie utrzymać odpowiednią gospodarkę glukozową, dzięki czemu będziemy cieszyć się cały czas dobrym nastrojem oraz energią.
No dobrze, to jeszcze o sporcie. To jest tak, że wielu z nas zarzuca sport na jesień, ale coraz częściej, coraz, coraz większa grupa osób jednak trenuje cały rok i zmieniać dietę na jesień i zimę, jak się intensywnie trenuje.
Powiem szczerze tak, y, trzeba zaznaczyć ważność aktywności fizycznej przez cały rok. I ja niezwykle się cieszę, słysząc o tym, ponieważ aktywność fizyczna biologicznie wspiera odporność. Dzięki temu produkcja białych krwinek w naszym organizmie jest zdecydowanie większa, co chroni nas przed drobnoustrojami.
Czyli warto się ruszać, warto jeść dynię i warto suplementować witaminę D trzy. Tutaj mamy takie <laughs>
Dokładnie tak.
Tak jest.
proste i krótkie wnioski z tej rozmowy. Bardzo Pani dziękujemy.
Piękne podsumowanie. Dziękuję.
Pani Aleksandra Zackiewicz, dietetyk kliniczny, a także dietetyk sportowy.